Idziemy tą drogą, tak jak mówiłem. I wydawałoby się, że tutaj drogi nie ma, ale, ale ona jest. Stara ponie, poniemiecka mapa sprzed drugiej wojny. Jeszcze tą drogę tutaj, o proszę bardzo, pokazuje nam. Jest wszystko według mapy. Droga istnieje. Z obydwu stron drzewa. Pójdziemy tam dalej, tak jak mówiłem. Ale droga jest. Idziemy dalej. Idziemy dalej. O, tą drogą cały czas wbrew pozorom ona jest. A tutaj proszę bardzo, na dębie wyryte wiosna. Niestety, niestety nie ma daty. Idziemy, idziemy dalej. Idziemy dalej. Czyli tutaj spokojnie. O, ktoś sobie choinkę zostawił. Ktoś sobie choinkę o, przygotował do wyniesienia. Ach, nas to nie interesuje. Idziemy dalej. Idziemy dalej. I co my tu mamy? Co my tu ci tuniu mamy? Droga jest. Choć nie idzie się za łatwo. O, stare sosny. Idziemy dalej. No jest droga. Jestem w szoku. Wszystko działa, istnieje według starej przedwojennej mapy. Piękna droga. Teraz ją widać jeszcze lepiej. O! Idziemy w tym kierunku. Idziemy dalej, moi drodzy. I tu będziemy wchodzili na tę tą drogą tutaj, o, na wzniesienie trzysta trzydzieści metrów. O, takie spore od poziomu morza. I tu już właśnie widzimy, że, że to wzniesienie tutaj się unosi, a myśmy przyszli z tej strony i wchodzimy tutaj na, na te wzniesienie trzystu trzydziestu trzech, trzystu trzydziestu metrów. Z tym, że my jesteśmy dopiero o gdzieś tutaj. O, gdzieś tutaj jesteśmy.
Idziemy dalej. Oczywiście już leśniczy nas widział. Pytał się z ciekawości, co robimy. No nic, wszystko jest w porządku. O, tu jest to wzniesienie. To jest ten garb, trzysta trzydzieści metrów. Czyli my będziemy tu i idąc tędy dojdziemy do głównej drogi. Idziemy dalej. Tak. No i teraz schodzimy z tego wzniesienia, idziemy tu w dół. Idziemy tu w dół. No i zobaczymy, czy dojdziemy. Powinniśmy dojść w, w okolice tutaj Charlottenhall, czyli leśniczy mi tu podpowiedział, to jest, to jest miejscowość Klekotna. Idziemy. No, tu pięknie widać ten wzgórek. O, idziemy, idziemy dalej. Tymczasem. Tak, moi drodzy, tutaj dochodzimy właśnie tą drogą. Jest pole, jest miejscowość Charlottenhall w oddali, czyli oczywiście Klekotna. Klekotna. Także idziemy teraz z miejscowości Charlottenhall tutaj tą dróżką i dojdziemy do głównej drogi leśnej, gdzie pójdziemy znowu koło tego byłego domku dla leśniczego. Także idziemy tutaj tędy. O, do głównej, do tego skrzyżowania.
I w dół do domku byłego leśniczego. No i tutaj potem do samochodu. Idziemy dalej. Tu jest to wzniesienie. O, tutaj są wzniesienia po trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści dwa, trzy metry nad poziomem morza. O, ładnie to widać. Tam jest dół, a tu idziemy sobie w górę. No i wznosimy się dalej na, na to wzniesienie zaznaczone na mapie trzysta trzydzieści metrów. Pięknie. Wspinamy się. Kiedyś tu chyba byłem ze Zdzisiem. To sobie przypominam właśnie. O, jesteśmy już powoli na tym szczycie tutaj trzystu trzydziestu metrów. Zaraz powinno być jakieś skrzyżowanko. Choiny. O, i tu jest. I tu jest szczyt. Ale zima. Pięknie. Choiny rosną.
O, jesteśmy na samym szczycie. I teraz gdzieś tu będzie skrzyżowanko. Pójdziemy w prawo, żeby z powrotem wrócić na drogę do domku leśniczego, byłego domku leśniczego. Poczekaj. Czyli jednak mapa stara niemiecka, przedwojenna jeszcze daje rady w tym terenie, chociaż, chociaż tak jak mówię, no jest wiele już nowych dróg. Ciężko je tutaj na tej też starej mapie zobaczyć. Niemniej jednak, o, dochodzimy tu do skrzyżowania. Tak. Proszę bardzo. Skrzyżowanie. Droga na Klekotną, Charlottenhall. O, tędy jechać to dojedziemy na Klekotną. O, a my jesteśmy na tym skrzyżowaniu tu. Koło tego punktu wysokościowego trzysta trzydzieści metrów. On będzie, pokażę rękawicą. Nie, nie pokażę. No on będzie, zaraz zrobimy. O, tutaj jesteśmy na tym skrzyżowaniu. Tutaj. Droga na Klekotną, Charlottenhall. A my tutaj wrócimy w stronę zakładu i domku W W Wuchsteig. Także idziemy. No i tak mówiłem, idziemy tym głównym duktem, co prowadził na Klekotną. Idziemy tutaj i za chwilę dojdziemy do naszego skrzyżowania początkowego, gdzie szliśmy nie będąc pewnymi, czy, czy tam jest ta droga, czy nie, co się okazało potem, że jest w całkiem dobrym stanie. Tu jakieś poryte, o, Poryta ziemia. Tu gdzieś coś kiedyś mi mówili, że jeszcze była stara jednostka niemiecka. Gdzieś na tym terenie tutaj właśnie. Trzeba by pochodzić i może jeszcze by coś było. O proszę. Długo nie trzeba szukać. Proszę bardzo. Studnia. Nie wolno ci. Cegłą obmurowana. W tym miejscu studnia co? W samym środku lasu. Czyli rzeczywiście słowa się potwierdzają. Było to na potrzeby jeszcze starszej jednostki niemieckiej, która tu kiedyś stacjonowała. Fajna dziura. Piękne. Można to zobaczyć, jest woda. O, a my tutaj główną drogą dochodzimy zaraz do dochodzimy do domu, byłego domu leśniczego, czy służby leśnej, czy jak to nazwać. No, a tutaj była stara, stara jednostka gdzieś. To jeszcze nawet Zdzisiu mówił, ale nie wiedziałem teraz, gdzie to było. Dzisiaj się dowiedziałem. O, to było gdzieś tutaj na tym terenie. Idziemy tutaj i będziemy szli. O, to jest ta stara wiata wojskowa jeszcze po jednostce tej ostatniej. No i zrobiliśmy ładne kółeczko. Parę kilometrów. Ładne kółeczko. O, drzewa popisane. dwudziesty dziewiąty wrzesień. Ale nie wiadomo jaki rok. Piękne. O, jesteśmy na tym skrzyżowaniu, gdzie rozpoczynaliśmy naszą wędrówkę według mapy. O, a to była ta droga, co wydawało nam się, że jej nie ma. A jest. Droga na Klekotną. I tutaj zakład karny, wiata. A my wracamy tutaj przez Ten teren, gdzie był ten domek kiedyś. Nic nie zostało. Tak jak mówiłem, stare drzewa, może jeszcze jakieś owocówki, ładne hojny i to wszystko. No i alejka piękna starodrzewów. Pięknie. Także to jest ta droga. Wracamy już do auta. Za chwilę będzie po prawej stronie. Była strzelnica wojskowa, którą wcześniej kręciłem. O, tam są jakieś drzewka właśnie, chyba owocowe. Znowu choinki piękne. Ktoś tutaj to posadził i tu kiedyś funkcjonowało wszystko. O, a tu był wjazd. Wjazd o, między rowami mostek i wjazd na teren domku leśniczego. I tak to wygląda. dwudziestego drugiego grudzień dwa tysiące szesnasty rok. Tu pójdziemy jeszcze prosto i za chwilę według mapy odbijemy w lewo troszkę i wyjdziemy inną stroną, w stronę auta. Pięknie to teraz widać. Jesteśmy, o, tutaj byliśmy przy tym domku leśniczego i tu idziemy wzdłuż tą drogą i tu jest ten zakręt.